Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na kolejny materiał poświęcony samolotom Eurofighter. Tym razem o czterech maszynach, które są już w Polsce. No niestety, przynajmniej dla zwolenników pozyskania samolotów tego typu, są to maszyny nie polskie, a włoskie, które będą przez najbliższych kilka miesięcy w gotowości do natychmiastowego startu na wypadek naruszenia przestrzeni powietrznej państw bałtyckich. Są to maszyny włoskie, stacjonują w 22. bazie lotnictwa taktycznego w Malborku. No i trzeba powiedzieć otwarcie, że nie jest to pierwszy raz, kiedy samoloty włoskie pojawiają się, czy w ogóle natowskie, pojawiają się w Polsce, żeby zapewniać ochronę przestrzeni powietrznej państw bałtyckich, które, jak wiemy, mają dosyć niewielkie siły powietrzne, które no nie są przystosowane do tego, żeby obronić własne granice. Jest to tak zwany kontyngent White Eagle, który rozpoczął działalność 1 sierpnia. W Polsce włoskich pilotów powitał m.in. generał dywizji Cezary Wiśniewski, zastępca dowódcy generalnego rodzajów sił zbrojnych. Podczas tego powitania padły dosyć odważne słowa, zgodnie z którymi najważniejszym elementem funkcjonowania NATO jest ochrona państw członkowskich i utrzymanie pokoju. Włoski rząd i włoskie siły powietrzne angażują się w to zadanie każdego dnia i są to słowa pułkownika Salvatore Florio, dowódcy włoskiego kontyngentu. Włoskie Eurofightery F2000A pochodzą z 4, 36, 37 i 51 skrzydła włoskich sił powietrznych. Będą w Malborku przez 3 miesiące. Samoloty te stacjonujące w Polsce będą współpracowały z myśliwcami z Węgier, to będą JAS-39 Gripen i Niemiec, które pełnią misję Baltic Air Policing na Litwie i w Estonii, tutaj głównie w bazie w Szwale. Do ich zadań będzie należało przede wszystkim wsparcie polskich pilotów podczas dyżurów bojowych prowadzonych w polskiej przestrzeni powietrznej. Tutaj ponownie oddajmy głos pułkownikowi Florio, który powiedział: tworzymy natowską tarczę powietrzną, zwiększamy spójność państw członkowskich i gwarantujemy integralność terytorialną członków sojuszu. No to jest dosyć istotna deklaracja, ale o tym może później, gdyż wszystkie myśliwce biorące udział w misji, patrolujące przestrzeń powietrzną państw bałtyckich są dowodzone z bazy w Ramstein, gdzie znajduje się sojusznicze dowództwo powietrzne.
A w ramach misji natowskiej, która została rozszerzona po aneksji Krymu, Włosi działają od 2015 roku. W Polsce stacjonują po raz pierwszy. Wcześniej były w Malborku samoloty z Portugalii i Turcji, które wykonywały loty patrolowe oraz loty ćwiczebne. Natomiast sam Eurofighter Typhoon to jest dosyć dobrze znana maszyna. To, co je odróżnia od innych myśliwców, jest system PIRATE, czyli Passive Infrared Airborne Track Equipment. Z polskiego na nasze. Jest to urządzenie do pasywnego śledzenia w podczerwieni statków powietrznych. To znaczy, że samolot działa jak radar, czytaj wykrywa cele, ale sam nie emituje żadnego promieniowania. Podczas wykonywania zadań przeciwko celom naziemnym lub nawodnym PIRATE umożliwia identyfikację celu i naprowadzenie na ten cel środków bojowych. System jest podłączony do wyświetlacza na hełmie pilota. No i trzeba powiedzieć, że pierwszy samolot z takim systemem w służbie włoskiej został wprowadzony do służby w sierpniu 2007 roku, no więc już od 15 lat z tych maszyn z tym systemem Włosi korzystają. Natomiast same samoloty Typhoon zostały przetestowane m.in. przez Brytyjczyków podczas operacji Shader przeprowadzonej nad Syrią w 2021 roku. No i tutaj co jest dla nas najważniejsze? Najważniejsze moim zdaniem dla nas jest to, że Włosi tutaj bardzo stanowczo wyjaśnili, jak rozumieją, jak postrzegają realizację swojej obecności w NATO. Widzą to jako wsparcie państw sojuszniczych i tutaj obrona integralności terytorialnej, co w kontekście ostatnich wydarzeń na Ukrainie jest dosyć dla nas istotne. Natomiast też trzeba pamiętać o tym, że Włosi będą chcieli ten samolot pokazać z jak najlepszej strony, więc w kontekście tych wszystkich zawirowań związanych z konsorcjum, które stara się namówić polski rząd do pozyskania tych maszyn, no myślę, że można tutaj liczyć na pewne delikatne naciski na stronę polską, żeby chociaż się z tymi samolotami zapoznać. Myślę, że tutaj sporo do powiedzenia będzie miał pan generał Cezary Wiśniewski, który swoją drogą jest dosyć ciekawą postacią i muszę przyznać, że tak przygotowując się do tego materiału, no to byłem pozytywnie zaskoczony, gdyż jest to człowiek, który pochodzi z Sannik, czyli można powiedzieć ze tego środowiska lotniczego od najmłodszych lat. Jest bardzo dobrze wykształcony, ponieważ jest nie tylko absolwentem Wyższej Oficerskiej Szkoły Lotniczej, ale także Wyższej Szkoły Pedagogicznej w Bydgoszczy. Studiował na Akademii Obrony Narodowej, na Uniwersytecie imienia Adama Mickiewicza, ale także na Akademii Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych w Maxwell.
w której ukończył podyplomowe studia polityki obronnej. Po ukończeniu szkoły oficerskiej w 1991 roku pełnił służbę w 41. Pułku Lotnictwa Myśliwskiego jako starszy pilot, no więc ma też doświadczenie za sterami samolotu bojowego, co dużo mówi o tym, że no nie jest to osoba przypadkowa, która zna się na temacie, który ma omawiać, czy no, za który odpowiada. Myślę, że tutaj warto byłoby również wspomnieć o tym wątku, jakim było skierowanie go na placówkę dyplomatyczną w Stanach Zjednoczonych. Był attaché w USA. No, trzeba powiedzieć, że jest to osoba, która na pewno ma pewne predyspozycje do tego, żeby zajmować takie stanowiska. No i warto by było, żeby również on mógł zapoznać się z samolotem Eurofighter, żeby potem jakąś tutaj sensowną decyzję w ramach tego wyboru, który nas w pewnym momencie, nasz rząd w pewnym momencie będzie czekał, podjąć. Oczywiście nie jest tajemnicą, że największe zainteresowanie naszego rządu budzą samoloty amerykańskie, w tym przypadku samoloty F-15, które jeżeli byśmy tak obserwowali, czy to w tym wymiarze propagandowym, czy to w tym wymiarze faktycznym działania naszych władz, no to można zwrócić uwagę chociażby na to, że te samoloty pojawiły się w logo koncertu, który miał promować święto Wojska Polskiego 15 sierpnia w tym roku i tak dalej, i tak dalej. No jest to oczywiście jakiś taki przekaz podprogowy, który pewne rzeczy sugeruje. Moim zdaniem no nie jest to zły wybór, ale no osobiście wolał, gdybym robił u siebie, tak, no to jest takie może troszeczkę zabawne podsumowanie tego wszystkiego, no to gdybym robił u siebie, to bym się jednak zdecydował na Tajfuna, no ale to jest moja decyzja. Tak czy inaczej, dziękuję Państwu już powoli za uwagę, będę się żegnał. Przypominam na koniec, zachęcam w zasadzie do subskrybowania mojego kanału, pisania komentarzy, a także dodawania łapek w górę. Przypominam również o wspieraniu kanału poprzez zakup wirtualnej kawy. No i w tym miesiącu wszystkie środki z wirtualnej kawy są przeznaczone na to, żeby zadbać o grób polskiego lotnika szeregowego Eugeniusza Kruczka, który spoczywa w miejscowości Dys pod Lublinem. Z mojej strony to tyle. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego, no i mam nadzieję widzimy się w następnym materiale. Cześć!